Zbliżające się wielkimi krokami wybory do Bundestagu oznaczają koniec 16 lat rządów Angeli Merkel. Rządów, które odcisnęły piętno nie tylko na Niemczech, ale też na całej Unii Europejskiej. Merkel jest najdłużej urzędującym szefem rządu we wspólnocie, politykiem, który brał udział w dziesiątkach unijnych szczytów i który spędził setki godzin na politycznych negocjacjach w Brukseli, w czasie których ważyły się losy Unii. Kanclerstwo Merkel przypada jednak na falę kryzysów, z którymi mierzyła się Europa. Stąd o Merkel mówi się jako o kryzysowej kanclerz wiecznie gaszącej pożary na kontynencie. Jednocześnie zarzuca się jej, że nigdy nie miała wielkiego serca do Europy ani wizji dotyczącej przyszłości Unii. Co zostawia po sobie w polityce europejskiej Angela Merkel? Jakie były jej największe sukcesy, a jakie największe porażki? O tym porozmawiamy w najnowszym odcinku wyborczego podcastu redakcji polskiej Deutsche Welle. Przy mikrofonie Wojciech Szymański. Witam Państwa z Berlina, a w naszym studiu w Brukseli jest nasz brukselski korespondent Tomasz Bielecki, dziennikarz doskonale zorientowany w europejskiej polityce, od lat śledzący brukselską maszynerię. Dzień dobry, Tomku.
Dzień dobry.
Zanim zaczniemy przyglądać się konkretnym działaniom Angeli Merkel na polu europejskim w tych ostatnich 16 latach, to wyjdźmy może od tego, jak twoim zdaniem ma się Unia Europejska teraz, we wrześniu 2021 roku. No bo wydaje się, że problemów wewnętrznych nie brakuje. Cezurą był oczywiście Brexit, teraz coraz większe obawy rodzi spór o praworządność i prymat unijnego prawa w Polsce i na Węgrzech. Na arenie międzynarodowej Unia jak nie potrafiła, tak nie potrafi odgrywać roli, do której aspiruje. W takim razie, Tomku, co z tą Unią?
Przywykliśmy w ostatnich latach, czy nawet już w ponad dekadzie mówić, że Unia jest w kryzysie, w kontekście kolejnych kryzysów, które spadały na Europę. Myślę, że dlatego warto dzisiaj podkreślać i mówić o tym, że Unia nie jest w kryzysie. Oczywiście Unia, którą zastała Merkel jako kanclerz, no była organizacją, była Unią trochę, patrząc z dzisiejszego punktu widzenia, czasu niewinności. Tuż po wielkim sukcesie geopolitycznym w polityce zagranicznej, sukcesie swojej siły przyciągania, czyli po rozszerzeniu na Europę Środkowo-Wschodnią, wciąż nie wątpiąca w klasycznie rozumiany sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jako protektorem Europy militarnym w dziedzinie obronności i Unia, której zachodnia część wciąż wówczas jeszcze wierzyła w tę wizję tworzenia wspólnej strefy bezpieczeństwa i dobrobytu od Lizbony po Władywostok. W kolejnych latach Unia spotykała się z kolejnymi przesileniami. To ją zmieniało. Dzisiejsza Unia jest inna, mniej ufna w swoją siłę, bardziej zamknięta również w kwestii rozszerzeniowej. Kwestia rozszerzenia Unii o Bałkany Zachodnie wydaje się teraz daleką, daleką przyszłością.
Jednak trzeba stwierdzić, że te kolejne kryzysy, od kryzysu strefy euro, poprzez niemalże Grexit, kryzys migracyjny, Brexit, kryzys pandemiczny, one jednak na dzisiaj, można powiedzieć, Unię wzmacniały. To była wielka transformacja rozumienia integracji europejskiej, która przez wiele lat i Polska wstępując do Unii załapała się na tę epokę, była Unią, integracją otwierania się, tak? Otwarte granice, wewnątrz, na zewnątrz, otwarta gospodarka. Mamy teraz Europę, której obywatele żądają ochrony, a więc zamykania się, oddzielania się, również po to, żeby chronić warunki pracy, europejskie państwo dobrobytu, co jest zupełnie inne. Niemniej być może jest plusem to, że elity rządzące i w krajach unijnych, to się przekłada na instytucje unijne, uwzględniają te oczekiwania swoich wyborców, co czyni Unię w jakiś sposób bliższą jednak obywatelom. Unię, nie mówię o instytucjach brukselskich jako takich, one zawsze mają i długo będą miały ten problem, ale sam koncept integracyjny, jako Europy, która chroni. No i taka dzisiaj jest Unia Europejska, która kryzys praworządnościowy jest nam bliski, polsko-węgierski, jeszcze różnie się dzieje w paru innych krajach. To jest takie wyzwanie dosyć otwarte i ciężkie. Niemniej całościowo powiedziałbym, że Unia nie jest w kryzysie. Unia nie jest w kryzysie.
To jak w takim razie spojrzeć w kontekście tego, co ty mówisz, twojej oceny i w kontekście tych ostatnich 16 lat na niemiecką politykę europejską Angeli Merkel i na wpływ, jaki oczywiście Niemcy jako największa gospodarka, najludniejszy kraj Unii miały. Ile z tych sukcesów, czy też niepowodzeń ostatnich lat należy przypisać polityce Angeli Merkel?
Sukcesem, zaczynając chronologicznie od końca, jest złamanie tabu takiego niemiecko-unijnego, jakim była zgoda na Fundusz Odbudowy, czyli ogromne wspólne pieniądze na podreperowanie i reformowanie gospodarki unijnej. Powstały ze wspólnego długu unijnego, ale to jest jedna rzecz. Druga rzecz, może to jest trochę skomplikowane, ale mamy w Unii politykę spójności, czyli to są pieniądze trochę będące opłatą za otwarcie się na przykład Polski na wspólny rynek, wpuszczenie inwestorów zachodnich. Ich celem jest zbliżanie poziomu rozwoju gospodarek unijnych do unijnej średniej. No, ten taki pomysł, który różnie się nazywał w przeszłości z budżetu strefy euro, tak inaczej. Chodziło o to, żeby w momentach zwłaszcza kryzysowych Unia mogła pomagać wspólnymi pieniędzmi nie tylko tym krajom biedniejszym z polityki spójności, czyli działała trochę jak federacja, Niemcy się zawsze temu sprzeciwiały. Ten napór, żeby reformy poszły w tę stronę, francuski, on był i za prezydenta francuskiego Sarkoziego, i za Hollande'a, i za Macrona. I kryzys pandemiczny sprawił, że wiosną 2020 roku Merkel i Macron, ale tutaj bez zgody Berlina byłoby to niemożliwe, no zrobiła ten krok, który jest wielkim krokiem integracyjnym europejskim. Myślę, że za 30-40 lat, jeśli ktoś będzie się wczytywał jakoś tam w jakiejś formie napisaną historię integracji europejskiej, to pozostanie.
No bo przypomnijmy, faktycznie przez lata to była kość niezgody, przez lata kryzysu strefy euro.
Jako
Kraje południa i rozumiana w tym kontekście także Francja naciskały na Niemcy na uwspólnotowienie długów, na to, żeby wziąć razem odpowiedzialność za strefę euro. Dla Niemców to był temat tabu, przekroczenie Rubikonu, na co Niemcy długo nie chciały się zgodzić i faktycznie na samym końcu kanclerstwa Merkel z Berlina przyszło zielone światło, ale tak jak mówisz, no wymuszone tą pandemią. Nie wiadomo do końca, czy Merkel sama tego chciała.
wymuszone pandemią, oczywiście w zmodyfikowanej formie, bo to jest cała inżynieria i do jakiego stopnia można prawno, finansowo, do jakiego stopnia można tu mówić o uwspólnotowieniu długo, ale jest rzeczywiście uwspólnotowienie ciężarów czy odpowiedzialności finansowej. Być może oprócz tego kryzysu pandemicznego, doświadczenia kryzysu strefy euro i lekcji z błędów, które Unia wtedy popełniła i Niemcy, o których to błędach w Berlinie się chętnie nie mówi, ale które się zakulisowo przyznaje, plus zmieniający się świat. Niemcy są gospodarką eksportową, ale w dobie tego, co dzieje się z Chinami, protekcjonizmów, jest takie myślenie, że jednak trzeba znacznie jeszcze mocniej stawiać na przyszłość na rynku unijnym, europejskim. Te wszystkie elementy sprawiły, że trzeba w ten rynek wspólny europejski zainwestować i w momencie pandemii, kryzysu, koronakryzysu, no tą inwestycją jest Fundusz Odbudowy. Więc to oczywiście mamy mowę o wielkim kroku w ramach solidarności unijnej, ale solidarność unijna jest zawsze światłą dbałością o interes własny. To jest fenomen Unii Europejskiej, który dlatego tyle trwa.
O solidarności dużo mówiło się w czasie wcześniejszego kryzysu, nie pandemicznego, ale kryzysu migracyjnego w Europie. Angela Merkel próbowała wymóc swoje pojmowanie solidarności na innych krajach Unii Europejskiej. To jej się nie udało. Przejdźmy do tego nieco wcześniejszego kryzysu. Tutaj raczej oceniając z perspektywy lat, Angela Merkel nie dostanie laurki za chyba jednoczenie Europy.
Na to wygląda, niezależnie od tego, czy oceniamy jej działania, politykę gościnności dobrze czy źle z humanitarnego punktu widzenia. Z humanitarnego trudno ją oceniać źle, ponieważ była to polityka hojności wobec ludzi szukających w przypadku uchodźców ucieczki, w przypadku migrantów gospodarczych, ekonomicznych lepszego życia. Trudno oceniać to źle, natomiast efekty polityczne, reakcje wewnątrz krajów unijnych na kryzys migracyjny i sposób jego prowadzenia przez Niemcy i przez Unię Europejską sprawiły, że można powiedzieć, że w Unii Europejskiej jest niemal konsensus, że ta polityka była błędna, niemal konsensus, że tę politykę, te błędy należy przypisać kanclerz Merkel. Istnieje też przeświadczenie, już tak mówiąc trochę zza kulis tutaj w brukselskich korytarzach i instytucjach, że zdaje sobie z tego również sprawę sama Merkel, choć oczywiście nie jest w naturze polityków jakichkolwiek, żeby głośno się do tych błędów przyznawać, raczej się je naprawia niż bije się w piersi. Lekcją z tego kryzysu jest reakcja na wydarzenia w Afganistanie. To widzimy, że głównym priorytetem Unii Europejskiej jest trzymanie uchodźców czy ewentualnych uchodźców afgańskich jak najdalej od Europy. Ta twierdza Europa się umocniła po tym kryzysie 2015-2016. Umocniła się, być może ta reakcja czy kontrreakcja na przybyszów nie byłaby tak mocna, gdyby ta trauma karmiona ksenofobią i lękiem przed obcymi, ale gdyby ta trauma lat 2015-2016 nie była tak mocna, a była tak mocna wskutek polityki gościnności Angeli Merkel.
Ale można teraz powiedzieć, że wyciągając właśnie pewne wnioski z roku 2015-2016 i z tego, jak rozwiązano ówczesny problem, czyli podpisano umowę z Turcją, która nie powstałaby pewnie gdyby nie Merkel, która wydatnie brała udział w powstaniu tego porozumienia, no teraz ten mechanizm niejako się kopiuje, próbując zaangażować kraje ościenne w Afganistanie, żeby to właśnie tam uchodźcy zostali, a nie ruszyli do Europy.
Tak, czyli próbuje się pomagać na miejscu. To jest hasło rządów PiS-u w Polsce, czy Grupy Wyszehradzkiej z 2015 roku, by uchodźcom pomagać na miejscu. Rzeczywiście jest to teraz mainstreamowe, jest to hasło głównego nurtu unijnego, europejskiego, żeby Afgańczykom pomagać na miejscu, czyli pomagać im również finansowo przez pomoc humanitarną, żeby uchodźcy wewnętrzni w Afganistanie wracali do swoich domów, a jeżeli już nie chcą pozostać w Afganistanie, żeby pozostali w krajach ościennych. I rzeczywiście ten model turecki nie jest dokładnie kopiowany, ale główna filozofia, że pomagamy na różne sposoby innym krajom, tym, które są bliżej tego ogniska migracji, by tam zatrzymać uchodźców i migrantów, w tym uchodźców, rzeczywiście zwyciężyła. To jest ten model wypracowany przez Merkel i pomysł niemiecko tak naprawdę wymyślony, zdaje się, przez Holendrów, ale oczywiście wdrożony i przeforsowany w Brukseli przez kanclerz Angelę Merkel w 2016 roku. Przypomnijmy jednak, że ku krytyce organizacji humanitarnych, ku krytyce agend ONZ-owskich, które obietnicy masowego odsyłania migrantów z Grecji do Turcji, widzieli jednak balansowanie na granicy łamania praw uchodźców, łamania praw człowieka. Do tego odsyłania ostatecznie nie doszło i nie dochodzi, bo sama zapowiedź podziałała odstraszająco dla przemytników ludzi i rzeczywiście nielegalne przekroczenia przez morze z Turcji do Grecji radykalnie spadły po tej umowie z Turcją, która do dzisiaj została opłacona też 6 miliardami euro ze strony unijnej dla Turcji, więc też w dużej mierze dzięki hojności niemieckiego podatnika.
Mhm.
Skaczemy w tej chronologii od kryzysu do kryzysu. Nie bez powodu o Merkel mówi się jako kryzysowej kanclerz. Przejdźmy zatem trochę wcześniej w tej chronologii do kryzysu na Ukrainie. Merkel teraz, kończąc swoje kanclerstwo, odwiedzając w ostatnich tygodniach urzędowania Moskwę i Kijów, przepychając w zasadzie w ostatniej chwili jeszcze gazociąg Nord Stream 2, wyrobiła sobie z jednej strony opinię polityka przyjaznego w jakiś sposób Rosji, no ale z drugiej strony to kanclerz Angela Merkel przez całe lata po kryzysie ukraińskim była tym politykiem w Europie, nie licząc oczywiście polityków na wschodzie Unii Europejskiej, którzy najmocniej naciskali na to, żeby utrzymać sankcje wobec Moskwy. Było mocne parcie ze strony innych krajów unijnych, żeby już z tych sankcji zrezygnować, bo one są oczywiście szkodliwe dla unijnej gospodarki, ale to Merkel zawsze mówiła nie.
Tak, Merkel w polityce rosyjskiej jest to Merkel, nie Merkel. To jest po prostu linia tradycyjna Niemiec wobec Rosji. Ta współpraca czy oferta współpracy Zachodu z Rosją miała Rosję zmieniać, zbliżać do Zachodu. To myślenie było przed Merkel, jest teraz i będzie nadal. I jego owocem jest Nord Stream 2 na płaszczyźnie politycznej i to zwłaszcza z punktu widzenia Europy Środkowej jest ten minus czy grzech naiwności, jeśli mówimy o ocenach ze strony chyba większości polskich elit politycznych, ale trzeba przypomnieć, tak, to racja, tą drugą sprawę sankcyjną, to Merkel była organizatorką jedności czy konsensusu wymaganego krajów unijnych w sprawie sankcji na Rosję. Bez Merkel nie byłoby tych sankcji i bez Merkel te sankcje nie utrzymałyby się do dzisiaj od 2014 roku. Przyznaję, że kiedy je nakładano w 2014 roku, mało kto w Brukseli, łącznie ze mną, wierzył, że one dłużej niż rok się utrzymają. Te sankcje są co pół roku teraz odnawiane, do tego potrzebna jest jednomyślność 27 krajów. Teraz to jest w ogóle żaden news, żadne wydarzenie. Rzadko się to zauważa, że któryś tam ze szczytów unijnych zgodził się na kolejne przedłużenie sankcji. Przez pierwsze półtora, dwa lata za każdym razem to była ciężka ofensywa polityczna, za każdym razem to było ciężkie przekonywanie na przykład Włochów, by tych sankcji nie, tej decyzji nie sabotowali i to brała na siebie Merkel. Na samym początku to również Niemcy wzięły na siebie, czy Merkel wzięła na siebie przekonanie Francji i ówczesnego prezydenta Hollande'a do tych sankcji, również wbrew establishmentowi dyplomatycznemu Francji, więc to jest niewątpliwa zasługa pani kanclerz.
Mówiliśmy o pandemii i podejrzewamy, że może w przyszłości będzie oceniona ta działalność pozytywnie. Mówiliśmy o kryzysie migracyjnym, który zostanie oceniony raczej negatywnie z perspektywy polityki europejskiej, z perspektywy czasu. Mówimy o tym ambiwalentnym podejściu do Rosji, no to cofnijmy się teraz jeszcze trochę wcześniej, prawdopodobnie Jedno z większych wyzwań, przed jakimi stała kanclerz Angela Merkel 10 lat temu i trochę dłużej, kryzys strefy euro, kryzys w Grecji, no i działania na rzecz tego, żeby Europa, strefa euro się nie rozpadła.
Oceny polityki niemieckiej, polityki Merkel, czy Merkel i ministra finansów Wolfganga Schäuble, bo wtedy dość często nawet w Brukseli był dwugłos, który tam ostatecznie ewoluował ku wspólnemu niemieckiemu stanowisku, czasami o 5, 6 nad ranem podczas szczytów unijnych. Więc ta polityka jest oceniana różnie na południu i na północy Europy. Do dzisiaj byliby jej pewnie gotowi bronić Holendrzy, czy Szwedzi, czy Finowie. Jednak myślę, że większość rządzących, czy większość krajów unijnych, czy większość analityków tutaj brukselskich, analityków gospodarki, no dzisiaj coraz negatywniej ocenia politykę unijną, czyli niemiecką w tamtym czasie, bo kryzys strefy euro, kryzys zadłużeniowy sprawił, że ten tandem francusko-niemiecki, który rozpoczął integrację unijną i długo ją pilotował i do dzisiaj no, to jest główny tandem, grupa G2 wewnątrz Unii Europejskiej. W tamtym czasie to Niemcy, które miały najmniejsze problemy gospodarcze, są krajem najzasobniejszym, więc od niej najbardziej zależały programy pomocowe dla Grecji i innych krajów zagrożonych. Polityka unijna była polityką niemiecką i jest oceniana bardzo często jako błędna. Polityka zaciskania pasa prowadzona również z czasem coraz ku protestom Międzynarodowego Funduszu Walutowego, bo naprawdę ekonomiczny mainstream coraz bardziej krzyczał, że poluzujcie rygory Grekom, Portugalczykom, Włochom, Irlandczykom w pewnym momencie, natomiast uwarunkowania wewnątrzniemieckie w dużej mierze sprawiały, że właśnie szermowanie tabu wspólnego długu, przypominanie czasów tworzenia wspólnej waluty, kiedy obiecywano rzeczywiście między innymi niemieckim wyborcom, że nie będą pokrywać długów innych krajów, to sprawiało, że Niemcy wciąż naciskały na te programy austerity, czyli rygoryzmu budżetowego w odpowiedzi na kryzys zadłużeniowy, co z kolei, to już trudno się dopatrywać bezpośredniej przewiny, natomiast no, to doprowadziło do jakiegoś wzrostu populizmów, na przykład we Włoszech, czy też w Grecji w pewnym czasie. Na pewno można zgodzić się, obserwując politykę unijno-niemiecką, z tym, że Merkel nie dokonała, czy władze Niemiec nie dokonały tego wysiłku wobec niemieckiej opinii publicznej, wysiłku przekonania, że pomaganie Grecji to nie jest altruizm, bo to jest pomaganie niemieckiej gospodarce, niemieckiej walucie, czyli euro. Jest to inwestycja w przyszłość wspólną i lepszą. Pomoc dla Grecji traktowano jako jałmużnę. Grecy przewinili, co przewinili.
W niemieckich mediach były takie kąśliwe uwagi, że Grecy powinni najpierw sprzedać swoje wyspy, zanim Niemcy będą im znowu dawać pieniądze. Uwagi o rzekomym zbyt długim urlopie krajów południa. Takie komentarze faktycznie się pojawiały w Niemczech.
Tak, podczas gdy w momencie już w czasie trwającego wcześniej kryzysu finansowego wybuchł ten kryzys zadłużeniowy, kryzys grecki. Tak naprawdę Europa, Unia Europejska miała dwa sposoby na ratowanie strefy euro, czyli albo dofinansować swoje banki, głównie niemieckie i francuskie, które napożyczały, mówiąc teraz w uproszczeniu, pieniędzy Grekom czy innym południowcom, albo udzielić tych pożyczek pomocowych tymże Grekom i innym południowcom pod warunkiem bardzo ostrych reform gospodarczych i zaciskania pasa. Dalsze rozwiązanie pierwsze, czyli pomaganie bankom, byłoby bardzo trudne do przepchnięcia politycznie. Pamiętamy, jakie były emocje społeczne w wielu krajach wobec bankowców, którzy tuż wcześniej dostawali już tą pomoc bailoutową ze strony swoich rządów, więc zdecydowano się na drugie wyjście, mówiąc, że pomagamy Grekom, a pomagaliśmy też własnym gospodarkom. To są już dawne czasy, natomiast ta pamięć o tym, że kryzys zadłużeniowy był efektem błędów konstrukcji strefy euro, nie był tylko błędem południowców. No, ta pamięć nie została wpisana w debatę polityczną w wielu krajach północy unijnej, czyli w wielu krajach zachodów i wydaje się, że również nie w debatę niemiecką, a to Niemcy są tutaj głównym, największym, najzasobniejszym graczem strefy euro.
Tomku, czy da się powiedzieć, ile tak naprawdę mogą Niemcy w Europie? No bo krytycy zarzucają od dawna, także ci nastawieni nieco eurosceptycznie, że Unia Europejska to Niemcy. No i faktycznie były w tych kryzysach, o których rozmawialiśmy, uwaga często była skoncentrowana na Niemczech, na tym, co zrobi Merkel. Ale to pewnie wiązało się głównie z tym, że to Niemcy musiały wyłożyć najwięcej pieniędzy, na przykład właśnie na rozwiązanie problemu w kryzysie strefy euro. Ale w politycznym wymiarze, patrząc na przykład na niedawną próbę inicjatywy francusko-niemieckiej w sprawie dialogu z Rosją, no została ona bardzo ostro skrytykowana i szybko wyrzucona do kosza, co pokazało, że to nie jest tak, że co sobie Francja i Niemcy, czy też Niemcy wymyślą, to tak się w Unii Europejskiej dzieje. Ile Niemcy mogą w Europie, czy też mogły w czasie Merkel, czy też były etapy, kiedy mogły więcej, a teraz mogą mniej?
Niemcy niezaprzeczalnie są najmocniejszym krajem Unii Europejskiej, co nie znaczy, że mogą wszystko. Ile mogą? To zmieniało się w czasach Merkel. Mogły, jak już mówiliśmy, bardzo dużo podczas kryzysu strefy euro, czy też kryzysu zadłużeniowego. Mogły, jak się okazuje, ostatecznie niewiele w czasie kryzysu migracyjnego. Pierwszą odpowiedzią niemiecką, odpowiedzią Merkel na kryzys była relokacja. Najpierw ten pierwszy rozdzielnik, a później doraźna, duża reforma o relokacji na wypadek przyszłych kryzysów. To zostało odrzucone. To była porażka Merkel również w tym wymiarze lidera Unii Europejskiej, który zaproponował coś, to się nie udało. Mało tego, powiedziałbym, że od tamtego czasu trochę jej blask liderki, najbardziej doświadczonej członkini Rady Europejskiej zaczął ulegać pewnej erozji właśnie od tamtych czasów, kiedy po pierwsze kryzys migracyjny przyniósł takie koszty polityczne, jakie przyniósł, a po drugie pokazał, że Niemcy nie potrafią przepchnąć bardzo ważnej dla siebie reformy.
Chodzi o reformę, o relokację uchodźców ówczesną. Jak się okazuje, w czasie kryzysu, tak to nazwijmy, ukraińskiego, wojny na Ukrainie, Niemcy znowuż mogły dosyć dużo, jako również główny partner Rosji, kraj, który jest przez Rosję postrzegany jako główny partner w Europie, w Unii Europejskiej, więc tutaj znowuż rola Berlina jako tego pośrednika, kraju, który jest bardzo ważny z jednej strony dla Stanów Zjednoczonych, a z drugiej strony na różne sposoby utrzymuje te kanały komunikacyjne i gospodarcze z Rosją bardzo mocne, windowała rolę Merkel w tej kwestii. Ostatnie kilka miesięcy powiedziałbym, że fakt, że Merkel jest odchodzącym kanclerzem, bo takie osobiste, personalne kwestie też grają pewną rolę w tej dynamice instytucji unijnej, ten fakt sprawiał, że znowu zaczęła być słabsza. Przywódcy, inni premierzy, myślę, że to jest nawet myślenie samego Macrona, on oczywiście też ma własne wybory, ale wkrótce, ale zamierza je wygrać, natomiast myślenie tych, którzy mają zostać przez najbliższy rok, 2, 3 lata na czele krajów unijnych i w tym decyzyjnym centrum Unii Europejskiej, na szczytach unijnych w Brukseli, no to myślenie o tym, że ta Merkel to jest ktoś, kto za chwilę tutaj zniknie, ono sprawiało, że jej głos, acz nadal do dziś jest głównym głosem, no jednak tracił na sile w ostatnich miesiącach.
Merkel to najdłużej urzędująca głowa rządów Unii Europejskiej, odchodząca, dlatego tak jak mówisz, ta gwiazda trochę blaknie, ale obserwując nawet z oddali, z innej stolicy unijne szczyty, no można odnieść wrażenie, że Angela Merkel była jednak no, politykiem bardzo szanowanym w Europie. Też legendarne są opowieści o wytrzymałości Merkel nawet na unijnych szczytach, jak to całe nocy potrafiła siedzieć na naradach i trochę wymęczyć nawet politycznych przeciwników, którzy nie wytrzymywali tak długich obrad.
Tak, no w ostatnich latach grało w tym odgrywało dużą rolę jej doświadczenie, bo była jednym z najdłużej zasiadających przywódców, przywódczyń w tym gronie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to wielu dyplomatów, ale też na jakichś rozmowach zakulisowych z dziennikarzami przywódców nawet innych krajów przyznawało się do tego, pod jakim są wrażeniem zdolności czy wiedzy Merkel co do szczegółów. To Merkel również podczas kryzysu euro, ale i podczas kolejnych kryzysów była bodaj czy jedynym bądź prawie jedynym członkiem tych obradujących całymi nocami szczytów, który miał te wszystkie liczby, na przykład dotyczące greckiego PKB, stopy bezrobocia, wysokości emerytur, które mają być zmniejszone. Miała to wyuczone, znaczy wiedziała o tym, widziała, że widać było, że siedziała w tej tematyce podczas szczytów, nie potrzebowała do tego ekspertów i rzeczywiście były takie relacje za tych zamkniętych drzwi nieraz, nieraz i za czasów kilku Obecnie mamy trzeciego już z kolei przewodniczącego Rady Europejskiej, jeden z nich był Tusk, więc były relacje o tym, jak to szczyty unijne, ich takim produktem doraźnym, który mówi, co ustalono, są te wnioski pisemne i szczyty tak naprawdę tak proceduralnie to jest bitwa o tam zapisy, przecinki, które później się przekładają na to, jak działa i co decyduje w następnych dniach, tygodniach, miesiącach ta maszyneria unijna. Było wiele relacji, jak to tam około północy, bądź może trochę później to Merkel przechwytuje ten papier i to ona tam z długopisem czy z ołówkiem w tym draftowaniu czy pracy nad tym projektem przejmuje inicjatywę, nie sekretarz generalny Rady Europejskiej, nie przewodniczący Rady Europejskiej, czyli teraz Charles Michel, wcześniej Tusk, jeszcze wcześniej Van Rompuy, lecz właśnie ona tam dopisuje, wypytuje, czy zgadza się, żeby ten wyraz podmienić na taki, a nie inny. I potrafiła to robić do całymi nocami, bo szczyty w sprawie Grecji czasami kończyły się o 6 czy o 7 rano.
O tym też się mówi w niemieckiej polityce, że Merkel jest naukowcem, fizykiem, doktorem fizyki, więc jeśli chodzi o liczby i szczegóły, to faktycznie zawsze była dobrze przygotowana. No ale Angela Merkel żegna się z niemiecką polityką, żegna się z europejską polityką i po 16 latach schodzi z europejskiej sceny. Wszystko wskazuje na to, że jej następca będzie z innej rodziny politycznej, bo według aktualnych sondaży nowym kanclerzem Niemiec może zostać Olaf Scholz z SPD, czyli socjaldemokrata. Wybory w Niemczech 26 września. Do tego czasu będziemy śledzić wydarzenia na niemieckiej scenie politycznej. A za dziś dziękuję bardzo. Tomasz Bielecki w Brukseli. Dziękuję, Tomku.
Dziękuję.
I zapraszam do słuchania kolejnych odcinków. Wojciech Szymański, do usłyszenia.